Uwielbiam polować, krążyć po ulicach w poszukiwaniu niewinnej zwierzyny, smacznego mięsa. Kobiety z Queens są najpiękniejsze ze wszystkich. David Richard Berkowitz. David Richard Berkowitz urodził się jako Richard David Falco. Fanom kryminalnych historii znany jest jako syn Sama lub zabójca kalibru 44. Ten seryjny morderca i podpalacz przez rok siał panikę i strach w Nowym Jorku. Berkowitz urodził się 1 czerwca 1953 roku. Był synem Betty Border i Józefa Kleismana. Jego rodzice byli kochankami. Zarówno ona, jak i on mieli swoje rodziny. Betty od kilku lat była żoną Antoniego Falco. Zdrada i podejrzenia, że David nie jest jego synem, wyszły na jaw kilka dni po narodzinach, gdy biologiczny ojciec dopytywał o stan maleństwa. Wtedy Antoni Falco oświadczył, że nie będzie wychowywał nie swojego dziecka. Aby ratować swój związek, Betty oddała tygodniowego chłopca pod opiekę rodziny Berkowitz. Natana i Per Berkowitz prowadzili sklep ze sprzętem elektronicznym i narzędziami. Od razu zmienili imię i nazwisko nielegalnie adoptowanego dziecka i starali się zapewnić mu normalne warunki do rozwoju. Sami od lat marzyli o dziecku, ale nie mogli mieć swoich. To była dla nich szansa na rodzicielstwo. Berkowitz od dzieciństwa zachowywał się inaczej niż rówieśnicy. Był nadpobudliwy, często wdawał się w pyskówki. Sprawiał wiele problemów wychowawczych, ale rodzice za każdym razem starali mu się pomóc. Wydawało się, że występ w lokalnym klubie baseballowym rozładuje emocje chłopca, ale ten poszedł w inną skrajność. Twierdził, że jest gorszy od innych i mniej atrakcyjny. Na domiar złego w 1960 roku David uległ wypadkowi. Przechodząc przez jezdnię wpadł pod samochód i doznał urazu głowy. Ledwo otrząsnął się po tym incydencie, a kilka tygodni później znów wydarzył się wypadek. Tym razem na idącego chodnikiem chłopca spadł element rusztowania, poważnie raniąc go w głowę. Każdy z tych wypadków kończył się pobytem w szpitalu.
Gdy chłopak skończył 12 lat, zaczął bawić się ogniem. Podpalał zabawki, drewniane konstrukcje, które sam przygotowywał i patrzył, jak wszystko trawi ogień. Jednak wkrótce przestało mu się podobać podpalanie w kontrolowanych warunkach. Wtedy zaczął podpalać garaże, śmietniki, kartony stojące przy restauracjach. Nie spowodował większych strat materialnych, ale ryzyko i związana z nim adrenalina zaczęła dominować. Po około 100 podpaleniach młody Berkowicz odkrył nowe zainteresowanie. Zaczął zbierać owady i je podpalać, szczątki zalewał żywicą i zabierał jako trofeum. W szkole nie był prymusem, z ledwością zdawał do kolejnych klas. W roku 1967 zmarła jego mama. U kobiety zdiagnozowano nowotwór, po kilku miesiącach odbył się już pogrzeb. To sprawiło, że stan psychiczny chłopca jeszcze bardziej się pogorszył. Zaczął bardziej izolować się od ludzi, a szybko rosnąca nadwaga sprawiła, że stał się obiektem kpin ze strony kolegów. W końcu mamy rok 1971. David Richard Berkowitz skończył szkołę średnią i kilka dni później wstąpił do armii. Służył na terenie Stanów Zjednoczonych, a następnie wyjechał na misję do Korei Południowej. To właśnie tam zaczął systematycznie zażywać leki psychotropowe oraz środki odurzające. Wtedy też powróciła jego pasja do ognia. Kilka razy został przyłapany na tym, jak próbował podpalić koszary, aż w roku 1974 został wyrzucony z wojska. Aby się utrzymać, trudnił się różnych prac. Dorabiał na budowach, wieczorami jeździł taksówką. Był też ochroniarzem w markecie. Jako dorosły mężczyzna zapragnął poznać swoich biologicznych rodziców. Odnalazł matkę, która opowiedziała mu, dlaczego tak się stało, że trafił pod opiekę obcych ludzi. David nie umiał zrozumieć postępowania matki. Oddała go, żeby być w związku z człowiekiem, który go nie akceptował. Wkrótce Berkowicz zerwał z nią wszelkie kontakty, ale utrzymywał je ze swoją przyrodnią siostrą Roslin. Niedługo później otrzymał nową pracę. Został ochroniarzem na nowojorskim lotnisku Kennedy'ego. W tym samym czasie rozpoczęła się seria niewyjaśnionych podpaleń w mieście, a każdy kolejny pożar był coraz bardziej niebezpieczny. Stan psychiczny pracownika ochrony budził szereg wątpliwości u kolegów z pracy oraz u przełożonych. W pewnym momencie Berkowicz oświadczył, że podczas swojej zmiany widzi psy, które na niego szczekają. Twierdził, że są wszędzie. Po tym wyznaniu został zwolniony z pracy. Jednak głosy psów pozostały. To psy miały kazać mu rozpocząć serię morderstw.
Był listopad 1975 roku. Berkowicz rozpoczął nową pracę jako ochroniarz amerykańskiej poczty. Podczas aresztowania utrzymywał, że serię ataków rozpoczął w grudniu 1975 roku. Wtedy zaatakował dwie kobiety, raniąc je nożem. Jednak pomimo wielu szczegółów tego ataku nigdy nie został za nie oskarżony. Według prokuratora serię ataków rozpoczął pół roku później. 29 lipca 1976 roku. Do zaparkowanego na ulicy samochodu podchodzi nieznajomy mężczyzna. W środku siedzą Judy Valenti oraz jej koleżanka Donna Laura. Donna ginie na miejscu po postrzale w głowę, natomiast Judy ciężko ranna trafia na oddział intensywnej terapii. Ona miała więcej szczęścia, przeżyła atak. Policja uznała, że doszło do pomyłki. Podejrzewali, że grupy rywalizujące o wpływy uznały dwie kobiety w samochodzie za konkurencyjną grupę i dlatego zginęły. Nie mogło być innego motywu, ponieważ z samochodu nic nie zostało skradzione. 23 października 1976 roku w Queens doszło do bardzo podobnego zdarzenia. Tak samo jak wcześniej i tym razem do zaparkowanego samochodu podszedł zamaskowany mężczyzna. Zapukał w okno od strony kierowcy, a gdy ten je uchylił, padł strzał. Kierowca, Carl Denaro, zginął na miejscu, natomiast pasażerka nie odniosła żadnych ran. Choć te dwa zdarzenia były niemalże identyczne, policja ich nie łączyła. W tamtym czasie systemy policyjne nie były tak dobrze opracowane jak obecnie i wiele informacji wciąż krążyło klasyczną drogą w postaci raportów pisanych ręcznie. Kolejny atak nastąpił miesiąc później. 26 listopada Donna DeMasi i jej koleżanka Joanna Lamino wracały ze szkolnej wycieczki do domu. Szły pieszo, gdy obok nich zatrzymał się jakiś samochód. Obie spojrzały w jego stronę, chcąc zrozumieć, co się dzieje. Wtedy kierowca oddał w ich stronę serię strzałów. Obie nastolatki zostały ranne. DeMasi po długiej rehabilitacji wróciła do zdrowia, natomiast jej koleżanka została trafiona w kręgosłup i do końca życia jest sparaliżowana od pasa w dół. Następny raz nieznany policji sprawca dał o sobie znać 30 stycznia 1977 roku. Tym razem jego ofiarą była para Christine Freund i John Dilla. Para siedziała w samochodzie przed domem. Wtedy podszedł do nich jakiś mężczyzna i oddał serię strzałów. Kobieta zginęła, a mężczyzna został ciężko ranny.
I tym razem śledczy skojarzyli serię łudząco podobnych do siebie ataków. Sprawca działał w identyczny sposób i nie starał się za wszelką cenę zamordować wszystkich. Był pewny siebie i nie obawiał się najwidoczniej tego, że zostanie rozpoznany. Według zeznań świadków do ofiar podchodził spokojnym, zdecydowanym krokiem i tak samo spokojnie odchodził. Znikał między uliczkami, gdzie zapewne miał zaparkowany samochód. W dodatku sekcja zwłok i analiza balistyczna potwierdziły, że wszystkie ofiary, włącznie z dwiema nastolatkami wracającymi z wycieczki, zostały postrzelone z tej samej broni. Był to pistolet bębenkowy Charter Arms Bulldog kaliber 44. To właśnie od kalibru broni media nadały mu przydomek zabójca kalibru 44. Śledczy wiedzieli, że szukają seryjnego mordercę, który na cel bierze pary siedzące w samochodzie. Patrole obserwowały parkingi, a nawet zastawiano pułapki, parkując w różnych miejscach miasta samochody z parą policjantów w środku. Ale te działania nie przyniosły rezultatu. 8 marca 1977 roku Berkowicz zastrzelił Virginię Faucersham. W tym przypadku znów zmienił sposób działania. Zastrzelił ją, gdy mijali się na chodniku. Analiza pocisku sprawiła, że śledczy zrozumieli, że morderca jest nieobliczalny. Może zaatakować wszędzie i każdego. Sprawa zrobiła się o tyle poważna, że policja postanowiła poinformować media o grasującym mordercy. 10 marca 1977 roku telewizja przekazała informację o seryjnym mordercy siejącym strach na ulicach Nowego Jorku. W mieście wybuchła panika. Wiele osób bało się poruszać samochodem, ale jak wynikało z komunikatu, można było paść ofiarą nawet idąc chodnikiem. Sprawca był nieobliczalny, a policja otwarcie przyznała, że nie ma żadnego tropu. Z kolei prasa prześcigała się w coraz bardziej wymyślnych historiach, podsycając panikę. 16 kwietnia społeczność zelektryzowała kolejna wiadomość o ataku szaleńca. Berkowicz zastrzelił Aleksandrę Ezwę i Walentinę Surni. To morderstwo znów było inne. Oba ciała zostały porzucone na ulicy, a obok nich sprawca zostawił odręcznie napisany list. W nim szydził z działań policji. W liście opisał siebie jako potwora, który nie zamierza przestać.
30 maja wysłał kolejny list, tym razem do mediów. Napisał w nim, że zacznie zabijać częściej, jeżeli nie zmienią jego pseudonimu na Syn Sama. Media zmieniły go dopiero 27 czerwca, dzień po tym, jak próbował zastrzelić parę młodych ludzi siedzących w samochodzie. Sprawca oddał do nich 5 strzałów, ale żaden nie sięgnął celu. Jednak ludzie ci nie potrafili opisać napastnika. Był zamaskowany i nie odezwał się słowem. Kolejny raz David Berkowitz zaatakował na Brooklynie. Policja dostała zgłoszenie o zaparkowanym przy ulicy samochodzie, a w nim dwie osoby z ranami postrzałowymi głowy. Stacy Moskowicz zmarła na miejscu, natomiast Robert Violanti w wyniku rany głowy stracił wzrok, jednak uszedł z życiem. Tym razem jednak napastnik popełnił błąd. Naocznym świadkiem tego ataku była Cecylia Davis. Kobieta mieszkała w sąsiedztwie i wszystko obserwowała ze swojego okna. Wyjaśniła, że sprawca był na miejscu zbrodni przed ofiarami. Kilka razy wychodził ze swojego samochodu, a nawet dostał mandat za to, że zaparkował zbyt blisko hydrantu. To była cenna wskazówka. Policja szybko ustaliła właściciela tego pojazdu. Okazał się nim David Richard Berkowitz. 10 sierpnia 1977 roku policja zatrzymała go w jego mieszkaniu. W samochodzie odnaleziono broń, jak się później okaże, z niej właśnie padły strzały podczas ataku. W mieszkaniu, w jednym z pomieszczeń, na ścianie wisiała mapa. Na niej zaznaczono miejsca, w których dochodziło do morderstw. Dowodów na winę Berkowicza było mnóstwo. Skazanie go za serię ataków wydawało się banalnie proste, ale jego wyjaśnienia podczas przesłuchania kazało się zastanowić, czy w ogóle stanie przed sądem. Podczas przesłuchania David powiedział, że pseudonim Syn Sama odnosi się do psa byłego sąsiada. Sam Kara miał labradora o imieniu Harver. To właśnie ten pies kazał mu zabić ludzi. Berkowicz został skierowany na badania psychiatryczne. Biegli orzekli, że choć jest mordercą, to nie zachowywał się jak typowy seryjniak. On nie wybierał konkretnych osób pasujących do wzorca, na punkcie którego miał obsesję. Jednak podczas jednego z wywiadów, jakie udzielał będąc w więzieniu, powiedział, że cała historia z psem była wymyślona, a tak naprawdę motywem zabijania była nienawiść do kobiet. Jednak szybko wycofał się z tych słów, wracając do pierwotnej wersji. Sąd ostatecznie uznał, że Berkowicz może odpowiedzieć za swoje czyny. Wyrok skazujący go na dożywotnie pozbawienie wolności za każde z 6 morderstw odsiaduje w więzieniu stanowym Sullivan.
W 1987 roku telewizja zaoferowała mu $500 000 za prawa do wizerunku i historii. Po tej ofercie wybuchł skandal, po którym nowojorskie władze wprowadziły zakaz uniemożliwiający skazanym czerpania korzyści majątkowych za swoje historie. Prawo to nazwano prawem syna Sama, które do dziś obowiązuje w wielu stanach. W 2010 roku Berkowicz wniósł o złagodzenie wyroku, ale wniosek został odrzucony. Kolejny złożył w 2012 roku z takim samym efektem. Do dziś przebywa w więzieniu. To wszystko, co na dziś przygotowałem. Dziękuję Wam za obecność i zapraszam na kolejny podcast już w najbliższy czwartek. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.